Pamiętacie jeszcze skok?
Tak.
No.
Jak się leciało?
Ale emocje.
Ciekawe, co z tym naszym jednym kolegą się stało.
Którym?
Ten, co zaginął podczas skoku.
Mnie to bardziej ciekawi, co się stało z tym właścicielem krwi przy wejściu do bazy.
Nie, mnie bardziej interesuje, czemu tam jest natowska amunicja.
Atom. Jak tam moje automat?
Ktoś krzyczał, ktoś krzyczał.
Miłosz krzyczy. Ranny.
Nie.
Spadł z wieży.
To był z daleka krzyk.
Nie, dobra. Wydawało mi się, że to było ze wschodu.
Wschodu?
Południa.
Dobra, panowie, przykleić się do ścian, czekamy na wybuch.
Jezus Maria.
Co? Co się dzieje? Co się dzieje?
Morda.
Ktoś krzyczał.
Ty zgasi ognisko.
Spróbujmy to sprawdzić jeszcze.
Kurwa,
Zadeptaj to, zadeptaj.
Już!
Kurna.
Wow!
Wow.
Wiem.
Na minę tych wpadł. To wizja.
Ogień zgaszony.
Wizja. Przygotować się, zająć pozycje obronne. No nic. Trzeba się tam przejść. Tak.
Dobra, będziemy szli z jednej strony czy z dwóch? Druga strona jest...
Z dwóch proponuję.
No,
Jedna nasza sekcja pójdzie z...
Nic nie widać na drugiej, jakaś dziura wpadnąć można.
Dziura?
A, tam dziura.
No, dziura, walić dziury. Dokładnie.
Uwaga na sygnałówki.
No.
Albo na prawdziwe miny.
Ej, tu jest pies.
Jaki pies?
Jest.
No, martwy pies. Tu gdzie stoję.
Sprawdź go.
Dobra, ale Nasza sekcja zostaje tutaj, reszta przechodzi.
Ja pierdzielę.
Lewa przednia łapa psa jest złamana.
Kto mu złamał łapę?
I jest wielokrotnie postrzelony z karabinu automatycznego.
O kurwa.
Ktoś jest.
Dobra, chłopaki, tam jest.
Rozjebana ciężarówka. Kurwa, jebana fabryka. Zobaczcie, że tutaj jest tak niefajnie. Jakaś drabina. Idziemy dalej. Na razie wszędzie pozaglądamy.
10 marca, 22:31. Od Górnik. Brzytwa, powodzenia ze specnazem. A, i powiadam chłopaków, że jutro o 6 rano z kopalni jedzie ciężarówka z pierwszym ładunkiem. Niech się nie zesrają, że niby ruskie jadą. 10 marca, 22:33. Do Górnik. Wali mnie ten wasz ładunek, przenieśliśmy sprzęt ruskich do tunelu i tam robimy swój obóz. Jutro rano nas w Noryńsku nie będzie. Pozdro.